Dzień dobry, dzień dobry, ranna rozruchowa rozgrzewka przed wami, bo już za nami.
Dzień dobry.
Ja się już nawet trochę spociłem, bo...
Ja cały czas jestem rozgrzany, tak Mateusz rozgrzał mnie, tak ja już Pod rząd.
A, ty tak już któryś dzień taki chodzisz. Tak, e, witajcie, zanim przejdziemy oczywiście do poważniejszych tematów, to coś lekkiego. E, dziś mamy dla was kolejną porcję memów, które znaleźliśmy w internecie, jeżeli chodzi o Trumpa, ale też ciekawą historię. I tu Paweł nam opowie, bo masz o Witkoffie jakieś sekrety.
Tak, no ja chciałem przybliżyć tutaj taką postać e, Stevena Witkoffa, znanego mm, dyplomatę, uznanego i miliardera, tutaj potentata, jeżeli chodzi o nieruchomości.
Okej, to słuchamy.
Tutaj jest znany pewnie nam bardziej z tych negocjacji, które się odbywają z Rosją.
Mhm.
Natomiast sam Steven urodził się piętnastego marca pięćdziesiątego siódmego roku na Bronxie w rodzinie mm, koszernej. Dorastał na Long Island. Jego ojciec Martin produkował damskie płaszcze.
O, to ciekawe.
No. I to go zainspirowało, żeby zostać biznesmenem i negocjatorem prawdopodobnie.
To jest cała historia?
Co? Nie, to jest początek.
No, bo tak pomyślałem, że no, pańszczyznę odstawiasz dzisiaj. Z Wikipedii pierwsze zdanie.
Zrobione.
No dobrze, to słucham cię dalej.
Zanim stał się potentatem nieruchomości, Witkoff ukończył prawo na uniwersytecie tutaj Hofstra i pracował jako prawnik w kancelarii Dreyer and Traub, reprezentując dużych deweloperów, w tym właśnie Donalda Trumpa. No i stąd właśnie ta już wieloletnia, no sięgająca wielu dekad przyjaźń, tak, jeżeli chodzi o panów.
Mhm.
Założył Witkoff Group w dziewięćdziesiątym siódmym. To jest firma, która stała się jedną z wiodących firm deweloperskich w Stanach Zjednoczonych, zarządzająca portfelem ponad siedemdziesięciu nieruchomości od hoteli po apartamentowce.
Mhm.
No i tutaj jego pomysł na biznes był dosyć prosty: kupował tanio, sprzedawał drogo.
Nie wiem, czy takie...
Lepiej pięknym i bogatym, tak. <laughs> Kolejna złota rada, tak.
No.
No.
I tutaj znajomość z Trumpem trwa od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, czyli no to już będzie czterdzieści parę lat, tak? W dwa tysiące dwudziestym czwartym przemawiał na konwencji republikańskiej, no i dosyć często grał Trumpem w golfa, jak i również podczas słynnej próby zamachu.
Mhm. O.
Dlatego pojawiły się pewne teorie, do nich przejdziemy, że był zamieszany w ten zamach.
Mhm. O, no dobrze.
Że go tam, wiesz, na to pole tam, wiesz, nie mówi, chodź tam, Donald, pogramy.
Czekaj, czekaj, od zawiecznej stań, od zawiecznej. Okej.
Tak. Tu też przedstawiany jest często jako dyplomata bez doświadczenia, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym piątym został mianowany specjalnym wysłannikiem amerykańskim na Bliski Wschód. No mimo braku doświadczenia dyplomatycznego, no jedynie doświadczenie to dyplomatyczne, no to właśnie z tych płaszczy i z tych nieruchomości ma.
Zaraz, stop.
Stop.
Trump wie wszystko.
Tak. To już ustaliliśmy.
On z nim od czterdziestu pięciu lat się komunikuje. Jego dyplomacja jest na takim poziomie. Weź, tak. rozmawiaj z Trumpem przez czterdzieści pięć lat i próbuj z nim biznesy robić.
No i teraz przechodzimy do takich kontrowersyjnych już wypowiedzi.
Mhm.
Witkoff zasłynął z wypowiedzi sugerujących, że konflikt Rosji z Ukrainą nie był z winy Rosji, a NATO odegrało kluczową rolę w prowokowaniu tutaj Rosji.
Mhm.
No i że to jak gdyby jest wina poprzedniej administracji Stanów Zjednoczonych oraz NATO.
Okej.
Jest aktywnym filantropem, wspiera organizacje różnego typu, charytatywne. W dwa tysiące jedenastym roku miał tak, taki dramat, zmarł jego dwudziestodwuletni syn Andrew po przedawkowaniu pewnego leku. No i tutaj to, że tak powiem, odbiło się trochę na jego zdrowiu, no i na tym również, jeżeli chodzi o jego, jego działalność.
Mhm, mhm.
Tutaj znany jest z przejęcia dosyć znanych takich dużych nieruchomości jak Wilford Building sto trzydzieści osiem milionów dolarów, czy Park Lane Hotel w Nowym Jorku za skromne sześćset sześćdziesiąt milionów dolarów. Jest umieszczony na liście Forbesa na tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim miejscu.
Okej.
Z majątkiem sięgającym no jeden siedem sześć trzy.
Na którym? Okej.
Już przetworzyłeś?
Tak, no duże kwoty to wiesz.
To duże. dwa miliardy dolarów. Tak się szacuje, że taki, taki majątek.
Mhm, mhm.
No i teraz przechodzimy, słuchaj, do mm, różnego typu mm, teorii. No tutaj dużo jest teorii odnośnie jego pieniędzy.
Mhm. O.
Tu się mówi, że Witkoff mógł zbudować swoje imperium nieruchomości dzięki tajemniczemu finansowaniu. No i się mówi o powiązaniach z różnymi zagranicznymi funduszami, które rzekomo miałyby ukryte cele. No i też się wskazuje, że jest taką szarą eminencją, która steruje tutaj Donaldem Trumpem.
O.
O, tak.
Oficer prowadzący?
Tak, tak. Ze względu na długoletnią przyjaźń powstała teoria, że jest szarą eminencją sterującą decyzjami w kwestiach na początku nieruchomości, a obecnie polityki zagranicznej.
O.
Że to nie jest tak, że Trump go wyznaczył, tylko to on jak gdyby, on siebie wyznaczył.
On siebie wyznaczył i mówi: Donald, ty tam nie rozmawiaj z tym Putinem, ja to załatwię.
Putinem załatwię, zostaw, tak, ja ci potem, tak, no.
Siadam w samolot, idź pograj w golfa, bo w głuchy telefon się nie będziemy bawić.
Hmm? Tak.
Okej.
Tak. A jak jesteśmy przy golfie, to jest ta teoria, że podczas próby we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego wiedział o planowanym ataku i był w jakiś sposób w to zamieszany.
A, że tam Trump, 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 to znaczy paf, paf, paf.
Tak, tak.
<laughs> Paf, paf, paf i on tam się co rzucił, ochronił go własnym ciałem, żeby tak pokazać, że ten? Czy, czy wpychał, wypychał?
Tak. Znaczy nie, on chyba nie chro-, nie chronił go ciałem.
A, okej.
Nie, to, to, to tworzysz jakąś teraz teorię nową.
No to nie, no nie wiedziałem po prostu, jak to się odbywało.
Jest podejrzany, takie są teorie oczywiście niesprawdzone, że manipulował rynkiem nieruchomości. Istnieje wiele teorii, że celowo wywoływał kryzysy, w tym na rynku nieruchomości, aby skupować prestiżowe obiekty. No i tu się podaje te właśnie największe, że one zostały poniżej wyceny były kupione, tak, właśnie w ten sposób, tak.
Mhm. A masz historię z jego młodości? Bo może nie masz, a ja mam.
A, to, nie, nie ma. Tu mamy jeszcze przynależność do tajnych organizacji oczywiście, tu do elitarnych grup, stowarzyszeń, których wiadomo, że nie będziemy wymieniać, natomiast te wszystkie grupy i stowarzyszenia kontrolują światowy rynek nieruchomości.
O! O!
Okej.
I on tam stoi na czele tych stowarzyszeń często.
No.
Albo jest tych tam, wiesz.
Wow, to cze-, ale to, ale to czekaj, to my tu chyba to musimy wrzucić w tym momencie, tak, że to w ten sposób.
No, to, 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 to. No.
E, o, zgasiłem sobie wszystko. E, to jest ostatnia wiadomość, bo ja mam, e, ten... E,
Tak, nawet jest taka teoria, że taka no moim zdaniem nieładna, że śmierć syna to została zainscenizowana i że syn żyje.
a, no to to już jakieś tam plotki straszne. Natomiast on taki komboj był trochę, powiem ci, tam w Nowym Jorku.
Jak młody.
Tak, jako młody.
No, tak.
E, a, dobra, no to.
Ale to jeszcze, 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 jeszcze mam. Jeszcze mam, że taka najbardziej popularna o, ostatnio, że jest agentem
Ale po której stronie?
rosyjskim.
No właśnie, tak, tak, no tu z tym oficerem prowadzącym to.
Tak, tak wiesz, no. Tak, że działa na rzecz Rosji, co wynika z jego właśnie znajomości um, z Putinem, no i sprzyjania rosyjskim interesom.
Eee, mhm. Oj, tam plotki, ploteczki.
I spekuluje się o licznych powiązaniach z rosyjskimi oligarchami. No i tutaj jest oczywiście.
Niedobrze jest tak oskarżać bez dowodów, to są wredne plotki. Oczywiście e, my nie popieramy rozsiewania plotek. E, natomiast <laughs> ja powiem kolejną plotkę, bo jako młody landlord, on tam troszeczkę w Harlemie w latach osiemdziesiątych e, handlował nieruchomościami, no bo jakoś się tam dorabiał.
Mhm. No tak.
No i podczas zbierania czynszów w latach osiemdziesiątych w Harlemie, no to było dosyć niebezpiecznie i ponoć nosił przy sobie, tak jak właśnie e, komboje, broń, nie? Że taki był e, taki kozaczyna e, na początkach swojej kariery.
Mm. W damskim płaszczu.
W damskim płaszczu. Ale wiesz, tacy mężczyźni w Harlemie w damskich płaszczach, to, to oni się czymś innym zajmowali, wiesz, nie, <laughs> nie tymi mieszkaniami.
Tak się, wiesz, nie? Długi płaszcz, nie? Tak. To, to wiem, nie? Ale może nie chciał się wyróżniać, nie?
Tak, tak, tak.
Mówi, wtopię się w otoczenie, nie?
A, no tak, okej. Eee, no i to taka była z ciekawostek, których ty nie wymieniłeś e, i chyba, że w sporcie chciał jeszcze inwestował.
No nie wiem, no ja, ja nie chodziłem w damskim płaszczu, no ale to widzę, że...
No okej, okej.
A chodziłeś w damskim płaszczu kiedyś?
Wszystko przed tobą. Nie, bo ja jestem duży, żaden damski płaszcz na mnie nie wejdzie, daj spokój, ja mam metr dziewięćdziesiąt.
A jakbyś miał tatę krawca, to co?
<laughs> Tato, tato, uszyj mi damski płaszcz. No nie, nie, nie.
Dla mnie i Wacława poprosimy.
Tak, tak, w takim samym kolorze, żebym go mógł tu trzymać. E, no dobrze.
Ładnie byście wyglądali tak na spacerze. A więc jeżeli, drodzy widzowie, zobaczycie,
Tak, <laughs> i byśmy zbierali czynsz.
Mateusza w damskim płaszczu z Wacławem na ramieniu, to znaczy, że to Mateusz.
Tak. Tak, tak. E, jeżeli chodzi o memy, bo wczoraj pokazywaliśmy, no to możemy pokazać cykl decyzyjny Trumpa. Widziałem taki e, bardzo ciekawy cykl.
No.
Podejmij głupią decyzję, dzieje się coś złego dla U S A. Przekonuj swoich wyborców, że to świetny ruch i teraz będzie tylko lepiej. No ale jak rynki <laughs> zaczynają być na czerwono, no to wycofaj się z tej głupiej decyzji,
Ale powiem ci, że to jest taka uniwersalna, polityczna, że tak powiem, polityczny cykl.
że możesz to w sumie każdą twarz podkleić.
Możesz każdego podkleić tak naprawdę. Zobacz, no politycy lubią wywoływać różnego rodzaju mm, kryzysy, problemy, a potem te kryzysy i problemy rozwiązują.
Mhm. No w sumie tak. No dobrze, widzę, dobijają ci się do tego, więc y, możemy kończyć. Zapraszamy na godzinę dziewiątą i słyszymy się jutro. Trzymajcie się, cześć.